Cześć, witam Was na kolejnej odsłonie kolekcjonerki z naszej kolekcji. Tym razem mamy dla Was młot z gry Rainbow Six Siege. Karton może niepozorny, ale zapewniam, że zawartość raczej nas nie rozczaruje. Zaczynamy. Pudełko puste, pokażę Wam, proszę bardzo, żeście nam wierzyli. To raczej nie będziemy opisywać naszej gąbeczki. Zacznijmy może o, od pana Taczanki. Jest to jeden z operatorów w grze. Nie występuje raczej w kolorze różowym, a tutaj mamy takiego pięknego pana Taczankę. Teraz raczej nie jest za bardzo popularny, ponieważ jest to żołnierz specnazu. No, powiem wam szczerze, sympatycznie wykonany. Ma swój karabinek, ma do niego magazynek w lewej ręce, w prawej trzyma karabin, ale myślę, że ją, jego głównym e, tutaj punktem, który jest dla niego charakterystyczny, jest jego hełm, tak? Oczywiście no, w grze nie posiada rogu jednorożca oraz tęczowych włosów, ale figureczka fajna. Do tego mamy jeszcze e, tutaj kod na, e, te, na to, żeby użyć właśnie tego operatora, e, dodatkowe, przepraszam, nie tego operatora, tylko dodatkowe itemy w grze. Jak ktoś ma ochotę, zapraszam w komentarzu. Kto pierwszy, ten lepszy, udostępnimy. Dobra, mamy pana Taczankę, te kartoniczek sobie zabiorę na bok, kot niech sobie leży. E, Okej. O. Słuchajcie, tutaj mamy dyplom, można powiedzieć, no, bardziej certyfikat wraz z autografami twórców e, pięciu głównych i oraz numer naszego certyfikatu. Jest to dwa tysiące dziewięćdziesiąt pięć. Powiem szczerze, nie wiem, ile ich wyszło. Ale coś jeszcze tu jest. Więc to jest nasz piękny certyfikat. Na razie zasłonimy naszego taczankę. Tak to wygląda. Ze sztywnej tektury. Ładnie wykonany, powiem szczerze. Spoko. Dobra, co my tu jeszcze dostaliśmy? Aha, jakieś kolejne kody na odblokowanie kontentu z gry.
Więc jak ktoś będzie chciał, zapraszam. Tutaj mamy instrukcję składania naszego młotka, do którego będzie piękny stojak. Oraz jak ma wyglądać gotowy. Instrukcja jest dość krótka, posiada trzy kroki, w sumie cztery, bo czwarty pokaza element złożony, więc raczej nie powinniśmy mieć problemu ze złożeniem tego. E, tu mamy kolejny kod na odblokowanie kolejnych rzeczy. Momencik, jeszcze coś luknę. Nie, tu nie ma tak. Tutaj chyba możemy odblokować jakąś dodatkową skórkę na broń. Jeżeli ktoś z Was ma ochotę, oczywiście zapraszamy w komentarzach, chętnie udostępnimy pierwszej osobie, która będzie chciała ten kod zyskać. Może zróbmy tak, że jeden kod na osobę. Dobra, yy, jeszcze coś tu mamy, kopertę, pewnie z pieniędzmi. O, fajno, są pocztówki, pocztówki są super. Pokażę wam do kamerki. Wraz z opisem, jak to chłopaki się bawią na, na, na wakacjach. Takie śmieszne, karykaturalne, moim zdaniem fajna rzecz. Też z grubszej tekturki zrobione. Bardzo fajna sprawa. Dobra, mm, tutaj sobie na kody położymy. Tu jest nasza instrukcja, zobaczcie. Jak z Ikei. Ok, bierzemy się za nasz młoteczek. No powiem wam, waży, waży swoje. Tutaj mamy gwint. O, to jest młot wraz z łomem połączony. Fajna rzecz. Przydałaby mi się w pracy w sumie. Takie połączenie. Nie trzeba biegać po młotek i po łom. Masz dwa w jednym. Na gwincie. No faktycznie, no składanie naszego pamiętnego miotacza ognia było bardziej skomplikowane. Tutaj w sumie tylko jedno połączenie, ale powiem wam <laughs> szczerze, że niby to jest replika, ale jak przywalisz, to zabijesz. I to nie, nie tylko w grze, w realu również. Dobra, zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Tu jest chyba ten nasz stelaż do... Mamy tu małe przekłamanie, bo ponieważ u nas na instrukcji stelaż jest przezroczysty, u nas jest czarny, ale powiem szczerze, to chyba lepiej. Chyba ładniej to będzie wyglądać.
Dobra. O, to nie koniec niespodzianek, słuchajcie. Dodatkowo mamy jeszcze naszywki jako weteran. A nie, przepraszam, jeszcze jedna. Myślałem, że są dwie naszywki. To jest jedna naszywka na rzep. Czyli nawet nie trzeba ją naprasowywać, tak jak kiedyś się to robiło. Postaram się Wam ją pokazać, żebyście... O! Całkiem fajna rzecz. I zostało nam jedno małe czarodziejskie pudełeczko, a w nim bryloczek. Bryloczki są fajne, bryloczki są zawsze fajne. Złoty brylok kolejnego operatora ma na plecach napis Polizei, czyli niemiecki policjant. Dobra, tak to wygląda. Teraz chwila, na którą wszyscy czekaliście, czyli umieszczamy młotek zgodnie z instrukcją, żeby nie było, cały czas na nią patrzę. Działa. Działa, mamy to. Zbudowaliśmy młotek na wizji, na żywo praktycznie, bez montażu. Jestem z siebie dumny. Tak to się prezentuje. Czy warto? Niech każdy oceni z Was sam. Moim zdaniem warto. Fajna rzecz. Młotek jest naprawdę ciężki i może służyć w prawdziwym życiu. A na koniec chciałem Wam przekazać, co będzie w kolejnym odcinku. Gra, która miała swoją premierę niedawno. Mianowicie. Wiem, kochacie numer zza pleców. Horizon Forbidden West, edycja kolekcjonerska. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia.